czyli pięć, trzy procent. Na rynku walutowym czasami jest to mniej, przy portfelu wielu instrumentów to bywa po pół procenta, procent. To wszystko zależy tak naprawdę od państwa, od państwa preferencji, od państwa techniki oraz dopuszczalna strata na całym kapitale. Warto to określić, kiedy moim zdaniem powinienem się wycofać z rynku. Czy w momencie takim, jak robi to bardzo wielu graczy, czyli jak utopię osiemdziesiąt procent i mówię sobie wtedy, dobra, teraz to już jest mi wszystko jedno, czy może wcześniej określić to biznesowo? Jeżeli stracisz czterdzieści procent, to znaczy, że twoja metoda albo twoje metody czy sposób działania jest tak do kitu, że może na tym etapie przestań i zastanów się, co dalej. Czy w ogóle zrezygnować, czy szukać, czy szukać nowej metody. W gruncie rzeczy to czterdzieści procent jest dość, dość popularne w branży funduszy hedge. Jak wie, bardzo wiele funduszy ma taki nieformalny, to nawet nie jest zapisywane w memorandach, ale to jest taki nieformalny sposób działania. Jeżeli fundusz przynosi swoim e, uczestnikom stratę powyżej czterdziestu procent, to bardzo często się go rozwiązuje. Ta kasa, która została, się ją e, oddaje inwestorom, jeśli nie ma większych kłopotów albo, albo większych strat i kończy się działalność przynajmniej pod tą marką, bo bardzo często zarządzający za chwilę otwiera nowy fundusz i ludzie też przynoszą mu pieniądze, także to, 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 to warto o tym pamiętać. No ale tam przynajmniej są opisywane, że to są nowe metody i przemyślana została polityka dotycząca ryzyka. Warto, bardzo warto określić to na początku, właśnie chociażby po to, żeby nie stać później, nie być w takim konflikcie, że ja właściwie nie wiem, co zrobić, nie miało być aż tak strasznie. No i to, to jest ta, ta, ta piąta kwestia, czyli czy przypadkiem nie, nie zawiesić działania według takiego systemu, czy według takiej, takiej metody. To nie musi być wyłącznie strata, bo może być również taka sytuacja, która w ciągu ostatniego półtora roku, czy w ciągu ostatnich dwóch lat zdarzyła się ze dwa, trzy razy, że rynek odrobinie, odrobinę się zmienia pod jakimiś względami. No, najpro, <coughs> najprostsze odwołanie to jest to odwołanie do zmienności. Zmienność przed tym krachem w dwa tysiące siódmym roku, w połowie dwa tysiące siódmego roku, na dowolnych rynkach bywała wysoka. Zmienność na rynku walutowym również bywała wysoka, ale w pewnym momencie ona była mega wysoka, to znaczy dwu, trzykrotnie więcej niż bywało to w ostatnich pięciu, sześciu latach i nie to było jeszcze najważniejsze, że ona była dwu, trzykrotnie większa. Najważniejsze było to, że do tej pory okresy wysokiej zmienności to trwały po kilkanaście dni, może kilka tygodni, ale nie po kilka miesięcy.
Na tym przejechało się bardzo wiele, bardzo wielu zarządzających i bardzo wiele firm. I niewykluczone, że w momencie obserwacji takiego nowego zjawiska warto sobie powiedzieć stop, dopóki to nie wróci do jakichś normalnych zasad znanych przeze mnie, bądź dopóki to się nie zakończy, a ja później będę mógł to okiełznać tym całym swoją metodologią, to może nie powinienem najzwyczajniej w świecie handlować. I kwestia dodatkowa, czy w jakiś <coughs> sposób pozwalamy sobie na modyfikowanie swojego własnego systemu. I nie chodzi mi tutaj o popularną optymalizację, czyli szukanie takich parametrów, które najlepiej się do tej pory sprawdzały i dadzą mi najlepsze wyniki, tylko na przykład sytuacje związane z tym punktem poprzednim. Jaka rzecz na rynku, czy jaka sytuacja na rynku musi się wydarzyć, żeby podjąć decyzję o tym, że coś zmieniamy w zasadach działania systemu. Najczęściej nie są to zmiany drastycznie, czyli nie wyrzucamy do kosza całej metody otwierania pozycji czy zamykania pozycji, bo zakładamy, że trochę pracowaliśmy nad tym systemem i on jednak jest sensowny, ale na przykład możemy poszerzyć albo zwęzić parametry dotyczące ryzyka, czyli na przykład do momentu tej szerokiej zmienności, która miała miejsce w ostatnim, w ostatnim roku, serie strat, jakie nam się pojawiały z rzędu, czyli przy tych największych stopach, to było na przykład cztery do sześciu. Zdarzały się takie momenty, że cztery razy z rzędu dostawaliśmy po głowie w największym stopniu. Nagle po skoku zmienności okazuje się, że to jest osiem do dziesięciu. No i my sobie mówimy, na to to ja w ogóle nie jestem gotowy. W żaden sposób nie jestem w stanie przetrzymać dziesięciu stratnych e, transakcji z rzędu, mimo potencjału, jaki później występuje, bo psychicznie mnie to wykańcza. W związku z tym muszę coś zmodyfikować. Co? No i szukamy jakiegoś tam miejsca, gdzie, gdzie te zmiany warto, e, warto dokonywać. Niewykluczone, że warto też dopisać jakąś zasadę, <coughs> że te <laughs> zmiany nie powinny się odbywać co tydzień, bo to początkujący może mieć z tym problem, jak określić, co jest ważne, a co jest, a co jest <coughs> nieważne. Jeszcze kończąc ten wątek sporu przydatności czy, czy wartościowości analizy technicznej jako metody analitycznej, ja chciałem zwrócić Państwu uwagę na dosyć stare opracowanie, to jest dziewięćdziesiąty siódmy rok, jedno z wielu opracowań pokazujących, że to nie jest tak, że analizą techniczną zajmują się wyłącznie amatorzy gdzieś tam przed monitorami, a, a poważni ekonomiści to siedzą wyłącznie w fundamentach i grzebią w coraz nowych to wskaźnikach. To jest Do, do znalezienia w sieci. To jest opracowanie dwóch pracowników jednego z oddziałów Fedu amerykańskiego, analiza techniczna i interwencje banków centralnych. To są jeszcze, to jest jeszcze raport dotyczący rynków przed euro, czyli on dotyczy na przykład marki, ale też jest tam analiza jena i funta brytyjskiego. Autorzy próbują się zastanowić, badając najprostsze metody analizy technicznej, czyli jakieś tam przecięcie średnich, o ile kojarzę coś związanego z M A C D, z takim wskaźnikiem długoterminowym, próbują określić, na ile wskazania z tych prostych metod technicznych byłyby pomocne przy określeniu tego, kiedy bank centralny będzie podejmował swoje interwencje i czy na tym dawało się zarobić. Czyli tak naprawdę uruchomienie do tych znanych algorytmów jakiegoś tam aparatu matematycznego próbującego to przebadać. Innym odpryskiem tego rodzaju analiz był, było, było takie opracowanie, z którym też się spotkałem, też ludzi związanych z jakimś bankiem centralnym, to już nie był, to już nie był Fed, dotyczące takich sugestii dla różnego rodzaju banków centralnych, które zamierzają dokonywać interwencji na rynkach walutowych, żeby wykorzystywały narzędzia analizy technicznej do wyboru momentu interwencji. Dlaczego? No, żeby zwiększyć skuteczność najzwyczajniej w świecie. Mając wiedzę o tym, że spora część uczestników rynku walutowego patrzy na wykresy, mimo wszystko siedzą i gapią się w te bezużyteczne wykresy, wymieniają się po kolei poziomami, wymieniają się różnymi zniesieniami, więc jeżeli zamierzasz dokonywać interwencji, to dokonuj w takich momentach, gdzie analitycy techniczni uważają, że jest jak szansa na odbicie, na wsparcie i tak dalej, i tak dalej. Nie pakuj się pod nóż rynku, bo też jesteś jednym z uczestników tego rynku, może większym, może mającym różnego rodzaju narzędzia ciekawe, żeby wpływać na, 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 na rynek, ale jesteś jednym z uczestników rynku. I w skrajnej sytuacji możesz skończyć jak Bank Anglii w dziewięćdziesiątym drugim roku, więc po co? Może warto się wspomagać jakimś tam popularnym e, narzędziem. Będzie rosło czy spadało? To jest sprzed miesiąca, także trochę wzrosło, a później znowu spadło. Znaczy złoty. Czyli jak zawsze na rynku. Co, wrócę do tego konceptu, wokół którego próbuję budować to, to nasze spotkanie, czyli wykres jako źródło informacji dotyczące tego, jak zachowują się gracze na rynkach. Nie informacji o tym, ile jest warte dolar, czy ile jest <coughs> warte euro, czy jakiekolwiek aktywa, tylko tego, w jaki sposób ludzie się zachowują. A co dzieje się w takich momentach, co dzieje się w takich momentach i jak wyglądają rynki, czy różnego rodzaju prognozy w momentach mniejszego lub większego szału, czy w jedną, czy, czy w drugą stronę. Czyli próby oceny tego, jak radzą sobie uczestnicy na rynkach w różnych sytuacjach i czy przypadkiem nie można spróbować znaleźć jakiejś tam powtarzalności. Ta powtarzalność może być bardzo e, subiektywna, czyli patrzymy, przypominamy sobie z jakiegoś podręcznika do analizy technicznej, że to, to jest głowa z ramionami, więc rysujemy prognozę, że dwa dziesięć, na przykład w perspektywie kolejnych dwóch lat czy trzech lat. E, możemy skorzystać z trochę bardziej zmatematyzowanych metod, czyli spróbować wrzucić jakiś tam algorytm działania, co za chwilę Państwu pokażę, jak, jak się <coughs> jakaś tam metoda e, sprawdza. Ja wrócę jeszcze do tej kwestii, którą Bogdan poruszał i nie chciałem mu wtedy przerywać, czyli jaki rodzaj wykresów w przypadku działania na rynku kontraktów walutowych analizować. To, co Państwo tutaj widzicie, to jest wykres kontraktu na dolara. Wykres transakcyjny, czyli są pokazane, no nie wszystkie, tylko te cztery najważniejsze transakcje z ciągu dnia, które się na, na, na G P W miały miejsce, czyli otwarcie, zamknięcie, najwyższa i najniższa. To jest wykres z ostatniego półtora roku, czy tam dwóch lat. On wygląda relatywnie ładnie, to znaczy ma jakąś tam ciągłość w sobie, każdego dnia niemalże była transakcja. Gdybyście Państwo zerknęli sobie jeszcze wcześniej, to by się okazało, że on nie jest już tak śliczny, bo tam są sesje albo na których nie było transakcji, czyli jest dziura, albo na których była jedna, dwie transakcje i te, ta reprezentacja handlu całego dnia to są pojedyncze punkty na wykresie przeplatane właśnie dużymi, dużymi lukami czy dużymi dziurami. I bardzo wielu analityków technicznych by powiedziało, tego się w żaden sposób nie da analizować. Pewnym rozwiązaniem, czy może najlepszym rozwiązaniem, jest próba korzystania z wykresów, które nie są wykresami kontraktów, tylko wykresami tak zwanymi spot. Skąd je brać? No, z serwisów informacyjnych różnego rodzaju albo z platform forexowych różnego rodzaju. To są te tak zwane wykresy spot. I teraz już mówię, dlaczego zdążam do tego, co Bogdan mówił o, o, o różnicach między wycenami. Pamiętacie Państwo ten slajd w jego prezentacji, taki bardzo schematyczny, gdzie był wykres spot i nad tym bodaj czerwoną linią był wykres kontraktu. I Bogdan wtedy mówił o tej wycenie, te skomplikowane wzory się pojawiały, uzasadniające, dlaczego cena kontraktu będzie wyższa niż cena waluty na rynku spot. Gdybyście Państwo, to ja myślę, że to jest nawet nie, nie, niezły eksperyment. Macie Państwo jednego brokera, jakim jest Dom Maklerski BOŚ, którego mam przyjemność reprezentować. Włączacie sobie w tym samym momencie na swoim własnym komputerze wykresy teoretycznie tego samego instrumentu, czyli dolar złoty albo euro złoty. Tylko włączacie je sobie w różnych miejscach na rynku. Jeden to będzie rynek giełdowy, kontrakty, na przykład na dolara albo na euro, a drugi to będzie platforma uruchomiona przez biuro maklerskie, gdzie też jest handlowany dolar i euro. Co się okaże dość szybko, czy w momencie pierwszej obserwacji? Że te ceny się od siebie różnią. Gdzieś są niżej, a gdzieś są wyżej. Gdzie są niżej? Na platformie, czyli na rynku spot będą niżej. No więc może należy sprzedawać, kupować tam, bo jest nisko, a sprzedawać na rynku kontraktów, czy nie bardzo? No takie pomysły mogą się zdarzyć, tylko efekt tego może być słaby. Znaczy, powinien być w gruncie rzeczy zerowy. Dlaczego ta